Cześć, ja jestem Marlena i w tym odcinku chcę podsumować blender Philips Flip and Juice. W dwóch poprzednich odcinkach możecie zobaczyć pierwsze wrażenia oraz testy różnych przepisów, w tym na przykład sernika. Myślę, że po 2 tygodniach tak naprawdę codziennego stosowania, używania mogę stwierdzić, czy to urządzenie jest coś warte, czy polecam i czy zdecydowałabym się na nie ponownie. Dla przypomnienia, co dostajemy w opakowaniu. Mamy instrukcję i gwarancję, część z silnikiem i panelem sterującym, dzbanek blendera, pokrywka i kubek z miarką, część związaną z sokowirówką, dwa kubki do smoothie i jedną część tnącą do nich oraz łopatkę. Przejdźmy teraz przez materiały i wykonanie. Wizualnie podoba mi się, kolory użyte to czarny i miedziany, nawet ostrze jest w takim kolorze, razem fajnie to wygląda. Obudowa silnika solidna, tak samo pokrętło, nie ma się do czego przyczepić, nic nie skrzypi, nie lata. I jeszcze z rzeczy, które mi się podobają, to, że dzbanek nie jest szklany, a jest właśnie wykonany z trytanowego tworzywa sztucznego. Nie byłam do niego przekonana, ale jego przewagą nad szklanym jest to, że jest lekki i przy zrobieniu całego dzbanka gęstego koktajlu dużo wygodniej nalewa się do innych naczyń i w ogóle wydaje się bezpieczniejszy i mniej zdolny do uszkodzeń. Minusy? Nie jestem zadowolona z rozwiązania do zamykania blendera. Pokrywkę się wciska i następnie siłą ściąga i raz mi już ta uszczelka wypadła z miejsca, na którym powinna się znajdować. I podobnie jest z częścią do sokowirówki. Tutaj w ogóle dużo trudniej jest ją nałożyć na kielich, a później ściągnąć. Na pewno to bym zmieniła. I druga sprawa, panel sterowania. Część operacji wybieram pokrętłem, a część działa na dotyk. Moc blendera to 1500 W i 30 tysięcy obrotów na minutę. Jest mocny i radzi sobie z gęstymi składnikami. Nie jestem w stanie zrobić bowl z mrożonych bananów czy zmielić kilogram twarogu. Czasami potrzebuję pomocy, jak to było w przypadku mielenia herbatników, ale to było w poprzednim odcinku. Nie byłam pewna, czy część do sokowirówki będzie mi potrzebna i czy będę jej używać. Zawsze dodatkowa część do mycia, przechowywania, ale po 2 tygodniach już wiem, że będę jej używać i jestem z niej bardzo zadowolona. Przez to, że blender jest codziennie używany i cały czas stoi na blacie w kuchni, a część do sokowirówki jest na tyle mała i zgrabna, że jest złożona i ma swoje miejsce na półce, więc zrobienie soku trwa kilka minut. Wszystko zależy, ile zejdzie na obranie owoców. Następnie wrzucam je do kielicha blendera, sięgam po część do sokowirówki i po minucie mam szklankę soku. I do soku w tym przypadku nie musimy się ograniczać. Kilka dni temu zrobiłam mleko owsiane i to było najlepsze mleko owsiane, jakie piłam. Dodatek w postaci sokowirówki daje nam naprawdę wiele możliwości. Pewnie zdrowsze i lepsze soki wyjdą z sokowirówki wolnoobrotowej. Ale jeśli ktoś tak jak ja ma małą kuchnię i ma mało miejsca do przechowywania, to takie rozwiązanie w postaci blendera z sokowirówką wydaje mi się genialne.
A po drugie cena. Jeśli kupiłabym osobno blender i osobno sokowirówkę, pewnie zapłaciłabym więcej. Za to urządzenie zapłaciłam 1099 zł. I nie jest to mało, biorąc pod uwagę, że szukałam blendera i za coś z podobną mocą i obrotami zapłaciłabym w okolicach 600 zł. Czyli za część z sokowirówką dopłaciłam kilka stów. Na ten moment nie żałuję i myślę, że wybrałabym to urządzenie ponownie. Mam nadzieję, że będzie mi służył przez najbliższe kilka lat i nie będzie z nim żadnych problemów. W tym odcinku to wszystko. Do zobaczenia w następnym, na pewno już nie związanym z blenderem. Cześć!